Wcześniej grałem w piłkę nożną, tam sukcesów nie osiągałem. I przez brata, który trenował kickboxing u Łukasza Smolińskiego, powiedział, że bardzo ciekawa sprawa, no i spróbowałem. Bardzo mi się spodobało, zafascynowało mnie to.
Kamil Tornado Szłapka to młody poznański sportowiec, jeden z najbardziej utalentowanych kickbokserów w Polsce. Niedawno otrzymał powołanie do reprezentacji Polski na Mistrzostwa Europy, które odbędą się we wrześniu we Włoszech.
Bardzo ucieszyło mnie to powołanie, no, ogromna radość. Cieszy mnie też to, że rodzina jest dumna, że trener Łukasz Smoliński też jest zadowolony. Fajne uczucie, jak koledzy z klubu gratulują, naprawdę.
Czy już rozpocząłeś jakieś przygotowania do wyjazdu do Włoch? Czy wiesz mniej więcej, na jakich przeciwników trafisz, jakie są ich umiejętności, czy jakieś takie rzeczy, no, jakiekolwiek informacje masz już o Włoszech?
No, <laughs> nie mam żadnych informacji właśnie na temat moich przeciwników, wszystkiego tam się dowiem. A tak z trenerem Łukaszem Smolińskim to no, trenujemy 2 razy dziennie, trenowaliśmy przez krótki okres. Teraz na zgrupowaniu będą tam 3 razy dziennie nawet treningi. Także przygotowanym powinienem być.
Do Mistrzostw Europy przygotowuje go Łukasz Smoliński, młody, równie utalentowany, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski w kickboxingu. Od niedawna szkoleniowiec, łączący doświadczenie, pasję i wiedzę na temat tego popularnego sportu walki.
Pierwszy etap mojej pracy był ze znajomymi. Koledzy z ulicy rozpoczęli u mnie ćwiczyć, no ale sprawy dość mocno się rozwinęły do takiego stopnia, że wychowałem medalistów Mistrzostw Polski, nawet medalistę Mistrzostw Europy i w przeciągu ostatnich 3 lat zdobyliśmy ponad 60 medali, w tym 9 indywidualnych tytułów Mistrza Polski w kategorii junior, młodzieżowiec, senior, w formułach najbardziej brutalnych jak K1, full contact, ale również w tych bardzo technicznych jak light contact. Tak jak Kamil wspomniał, przygotowania rozpoczęły się w połowie lipca. Pierwsza faza była to faza pracy nad przygotowaniem motorycznym. W drugiej części przeszliśmy do pracy taktyczno-technicznej. Teraz Kamil udaje się na 10-dniowe zgrupowanie kadry narodowej. Po powrocie ostatnie 2 tygodnie przeznaczymy na szlify. Skupimy się nad pracą nad szybkością i ostatnie takie walki o charakterze zadaniowo-sparingowym.
Trzymamy kciuki za Kamila. Kto wie, może to początek błyskotliwej kariery.